Ale zajebiście jest.
A ludzie wiedzą, że ty im robisz zaprawki lakierami do paznokci?
Chyba że ty im powiesz. Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Auto Aktywni. Moi drodzy, dzisiaj bardzo wyjątkowy materiał. A dlaczego? Bo odcinek dedykowany dla kobiet. Kurczę, się trochę spóźniłem, na ósmego marca mogłem to wypuścić. Ostatnio przeglądam sobie tak moje YouTube Studio, patrzę, na dzień dzisiejszy trzydzieści osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem subskrybentów, cztery procent kobiet, biorę kalkulatorek, liczę. Kurczę, tysiąc pięćset kumpelek na kanale mam, no to odcineczek jakiś chyba się należy, nie? Drogie panie, jeśli zdarzyło wam się pojechać do marketu na zakupy, przyjeżdżacie z powrotem i wasz mąż bądź partner zamiast pomóc wam tachać te ciężkie siaty, obskakuje to auto dookoła w poszukiwaniu, czy przypadkiem czegoś nie narobiła, a zdarzyło się, no wiecie, torebeczką, tipsikiem tam o drzwi, no to mam dzisiaj dla... Wy wszystko macie, wy wszystko macie, tylko ja bym chciał dzisiaj wam podpowiedzieć, gdzie jeszcze tego można użyć. Nie może wiecie, nie tak na cito, tak na zicherek, ale do trzeciego mycia na pewno się nie obetnie. Serdecznie zapraszam. Wysiadamy z samochodziku, torebeczką, klamereczką, uszkodzenie tu, a tu drzwiami jeszcze sąsiada Passata walnęliśmy. No to tak. Kolor U V L E D, lakier hybrydowy, krok drugi, łyżeczka, taka do kawy, o, i gadżecik, pędzelek taki. Kurczę, my w lakiernictwie takich w ogóle nie mamy, nie? Nawet jak wybiorę się do sklepu lakierniczego z materiałami, z artykułami, poproszę najlepsze, takie wiecie, top wypas, to takich jak kobiety mają, nie? Do tych lakierów, no to nie dostaniecie nigdzie. I lampa. Lampa. Tu denko trzeba oderwać, nie? No bo tu się tak, tak się rączkę wkłada. Wszystko działa. Przystosowanie od razu jest do samochodówki. Ja to na początek bym zrobił tak, żeby się, wiecie, nie cyrkolić z tym lakierem. Na łyżeczkę go trochę. Pamiętaj, bardzo ważne. Słońce U V swoje ma, więc musimy to robić w cieniu, bo skorupka od razu chwyci i nic z tego nie będzie. Czyli tak odkręcić. O, na łyżeczkę troszkę. Ciach, lakierek odkładamy. Zapominamy w cień. W jednej ręce łyżeczka, pędzelek i jedziemy. Przemywamy. Może być aceton do paznokci, da radę. Odparowało. Łyżeczka, pędzelek, moczymy. Zobaczcie, tyle. Trzeba szybko działać, bo przysycha na słońcu. Bierzemy więcej. O, tak tyle, żeby to rozsmarować. I takimi kolistymi ruchami, zobaczcie. Ciach. Wypełniamy to wszystko, co tutaj brakuje. Jedziemy, jedziemy, jedziemy w kółko.
Tutaj na zakończenia, gdzie jest nadmiar, wycieramy pędzelek i leciutko rozmazujemy. Zobaczcie, żeby tak nie było widać takiego wzgórka. Teraz zobaczcie, to jest cała magia tego. Mają to w stomatologii, w drukarniach, a my w lakiernictwie tak za dwadzieścia lat, nie? Może będziemy tego używać. sześćdziesiąt sekund. No. Ładna pogoda dzisiaj jest. Mobilna kabina. Kurczę, nie mam okularów, nie będę tam patrzył. O, wyłączyła się? No, prawie. Jeszcze damy na trzydzieści i, i po temacie, temat załatwiony. I teraz zobaczcie, z takiej odległości to już świeciło. Przedstawię wam blisko. No wiadomo, jak tam nos wgapimy, no to widać coś, ale... Kurczę. I teraz kolejne uszkodzenie. To od sąsiada Passata. Ponownie moczymy pędzelek, ale już nie tak dużo. Opieramy rączkę i znowu takimi kolistymi ruchami rozprowadzamy. Ciach. O, tu jeszcze są dwa. Wszystko gra, jeszcze tak obłapać dla niepoznaki. Śladu nie ma. No to tak, drogie panie, żeby nie było, że tylko naprawiacie to, co same uszkodziłyście, nie? No to warto jeszcze przy okazji to, co mąż kiedyś zrobił. Tak jak już latamy z tym pędzelkiem po samochodzie dookoła, warto cyknąć jeszcze inne uszkodzenia. Tu mamy takie uszkodzenie, no to przy okazji też je walniemy. Ciach i do zapolerowania. No dobrze, ale przecież nie wszystkie samochody są czarne. Czy również takie manewry przejdą na, o, na przykład takim białym Durango? Już wam pokazuję. Znowu nabieramy taką dość dużą bombę, cały pędzel, żeby na raz rozciągnąć to wszystko. Opieramy rączkę, wycieramy i staramy się boki troszeczkę rozciągnąć, ale tak minimalnie, żeby to wizualne przejście troszkę złagodzić. Ja bym to nazwał takim rozcieniowaniem, jak u nas w lakierni.
Mm, tu coś wpadło. I górę staramy się rozciągnąć. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to sobie na pewno pomyślał, pchy, tam jakieś czarne Maserati solidowe, białe Durango, to, to, to emulsją do ścian by to zrobił, nie? Ale co z kolorami metalicznymi? No przecież dzisiaj dziewięćdziesiąt procent to wszystko w metaliku, w perłach jeździ, tego to się nie da zrobić. Zapnijcie pasy, teraz zapnijcie pasy. Piękna Toyota w kolorze perłowym sześć S. Coś tutaj mam, ale nie wiem, czy to jest do końca to. Podejdź tu z kamerą, zaraz sprawdzimy sobie, co odnalazłem. Ten za jasny. Ten nie, to w ogóle, to w ogóle nie to. Ten też to nie to. Ale już bliżej, już bliżej. O, tutaj jest w ogóle super. Tu jest, tu jest już jest bliżej. O. Ale to jeszcze nie to, nie? Żaden nie pasuje, no ale przecież w lakiernictwie jest kropienie. To nie ma znaczenia, czy to jest baza wodna, konwencjonalna, czy lakier do paznokci. Czarny mam, słuchajcie, patrzę ten tutaj. No nijaki, ale zaraz coś postaramy się dokropić, pomieszamy i postaramy się zbliżyć z tych lakierów, które tu mam, do tego koloru. Odnalazłem takie pudełeczko po jakichś tableteczkach, bo na dworzu strasznie te lakiery przysychają. Pomiksuję troszkę, pokropię, postaram się zbliżyć jak najbardziej i zakręcę do miejsca tego. Chodźcie zobaczyć, pokażę wam, co będziemy tu naprawiać. Takie dwa piękne odpryski. No, jak uda mi się dorobić chociaż na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent prawidłowy odcień, to bierzemy się za te odpryski, ale tu już podejdziemy bardziej ambitnie, czyli taka, wiecie, zaprawka pełną gębą. Matowanie, polerka, ja wiem, ktoś teraz powie, panowie jacyś, co będą oglądać ten odcinek, no ale kobiety przecież, no gdzie polerka? No jak nie? Panowie, jakbyście wzięli torebki, wytrzepali, no tam się wiertarka, wkrętarka, tam się wszystko znajdzie. Panie na pewno sobie poradzą, na pewno w torebkach noszą takie rzeczy. No to tak, troszkę tego czarnego, pół na pół, musimy to ściemnić. Kurczę, to nie czarny jest. Czarnego, tak z pół na pół. Tak na wagę, nie? I on był za mało zielony. Damy kropeczkę tutaj. Był bardziej zielony. Teraz miksik. Kurczę, ciemny wyszedł.
Ciut za ciemny, trochę musimy rozjaśnić. Nie w tą stronę poszedł. Kurczę, na boczku teraz. Mieszamy. No, już teraz zdecydowanie jest lepszy. Dobra. No zobaczcie. No to, to przecież to jest to. No i tym robimy sobie właśnie zapraweczkę. Próbnik idealny. Fiszka, fiszka lakiernicza nasza. To jest podpowiedź dla pań kolorzystek na mieszalniach. No to zaczynamy. Papier trzy tysiące. Wiaderko z wodą, spryskiwacz, obojętne, aby wody było trochę. Większy obszar można wymatować, nie szkodzi, zapolerujemy. Dobra, tak wystarczy. Mikrofibra. Tu jeszcze się świeci, to trochę domatujemy. Dobra, będzie si. Czystym papierem odtuścimy. Bierzemy nasz, nasz miks, nasz urobek. O, żyje. Dobrze, że zamknąłem. Trzeba to zamknąć na dworze. Szybko przesycha. Dobra. I znowu tradycyjnie pędzelek. Zbliżenie robię i, i lecimy z programem. Kurczę, glut się robi na dworzu. Przysycha potężnie szybko. Bez żadnych promieni, bez słońca. Mocno podsycha. A lampa sześćdziesiąt sekund. sześćdziesiąt sekund po dwa razy. Bezbarwny. Teraz wszystko przeciągamy bezbarwnym. Na ubytek trochę też, bo na kancie brakowało. To od razu damy. Spoleruje się. No. I znowu lampa. Kurczę, zobaczcie. Ciach. Polerujemy. Plastikowa taśma, żeby nie narobić tutaj szkód za wiele. Grubo zaczniemy. Gdzieś półtorej tysiąca na wodę. Klocuszek drewniany, taki zwykły. Wiaderko z wodą troszkę pomoczyć i, i szlifowanko. Zbliżam kamerę, żeby było widać dokładnie, jak to się robi. Co jakiś czas przetrzeć szmatką, żeby skontrolować to wszystko. Po półtorej tysiąca dwójeczka. Znowu składamy. Troszeczkę można, o, tasiemkę odłupać.
Teraz rozklejamy całkowicie i na sam koniec poprawiamy trzy tysiące. Szlifowanie zakończone papierem trzy tysiące, no i teraz przechodzimy do etapu polerowania. Jeśli chodzi o takie amatorskie polerowanie, zawsze dwa najczęstsze pytania. No, no jakim padem, czym? No i pasta, przede wszystkim pasta taka do amatorskiego polerowania najlepsza. Słuchajcie, jeśli chodzi pad, no to biały, pospolity, wkrętarka, również pospolita. Yy, tu już damy sobie radę, jeśli chodzi o pastę. Żadne to lokowanie. Tutaj firmę przykryję, dwadzieścia siedem zyko kosztowała. G trzy oznaczenie, G trzy. Produkt tak wszystkim znany. Tutaj w ogóle u nas w okolicy na Wejherowie chodzą takie suchy. Kiedyś z chłopakami sobie tak po robocie ten siedzieliśmy i jeden lakiernik mówi: słuchaj, no, no ja słyszałem yy, takie opowieści, to prawdziwe ponoć są, że, że to jest tak znany wszystkim produkt i tyle lat jest na rynku, że krzyżacy pod Grunwaldem ponoć sobie zbroję ją polerowali, nie? Tak sprawdzony produkt tutaj na pewno da radę. Nakładam trochę na padzik i polerujemy. Przecieram wszystko i wam pokazuję z bliska. A z takiej odległości wtedy to już świeciło, to w ogóle nie do poznania. Tego bym też zakropił. Z tym bym sobie też poradził.
Tomek, ty wiesz, że widzowie będą to na serio?
A ty wiesz, jak twoja żona to zobaczy, to w końcu nie będziesz jeździł obdrapanym samochodem? To na wstępie mówiłem, że, że takie rzeczy to tylko do trzeciego mycia. Jak patrzę teraz na to, jak się tak przyłożyłem, nie? Nie ma opcji, żeby się chłop obciął. Jak palcem nie pokażesz, jak z fabryki.
Ale pokaż to z lampą, cwaniaczku.
Zaraz, ja już muszę do podsumowania przechodzić. O cholera. Dobra, ale kto ci U V ma?